Siemano moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wam pokażę bardzo ciekawą rzecz, którą wczoraj Kruszwil udostępnił na swoim Instagramie na kamerzystę, także zostawcie lajka, wbijmy tej dwa i pół tysiąca w ciągu dwudziestu czterech godzin, albo nie, albo większa poprzeczka pięć tysięcy. Zróbmy pięć tysięcy, może damy radę. Jeszcze na końcu filmu pozdrawiam nowych wspierających oraz donatorów, czyli tak jak zawsze. No a teraz zapraszam do oglądania. No dobrze moi drodzy, także co Kruszwil udostępnił na swoim Instastory? Wczoraj wieczorem, czyli we wtorek, to było około godziny dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, Kruszwil na swoim Instastory udostępnił post restauracji, w której kamerzysta wraz ze swoją ekipą nagrywali film. E, no i to, co oni zrobili, czyli jakby oczernili tą restaurację, a restauracja pokazała dowody na to, co oni sami zrobili, czyli Adix, y, tam Psychowanka, zrobili z ich jedzeniem. Także moi drodzy, ja wam to wszystko teraz pokażę oraz przeczytam, więc zacznijmy sobie od postu, który napisała restauracja. Kamerzysta Kamuś, masz tupet, żeby swoim obserwatorom tak ściemniać. Dla suba wszystko. Chłopak przyszedł do nas i dorzucił włosy do jedzenia, żeby dodać pikanterii swojemu beznadziejnemu filmikowi na YouTube. Na do widzenia wyrzucił jedzenie u naszych drzwi. Klasa. Na dowód na to w materiale, który publikujemy poniżej, realne nagrania z kamer. Smutna prawda, że w dobie kryzysu znajdują się osoby próbujące jeszcze bardziej dopiec drugiemu, zamiast się wspierać. Nie szanujemy takiego zachowania, a kłamstwo ma krótkie nogi. Wstyd chłopaku, że oglądający uczą się od takiego antyautorytetu, jakim się stajesz. I jeszcze mamy tutaj dopisek Kruszwila. Pomijając to wszystko, co się działo, niech ktoś jeszcze raz powie, że ich działalność na YouTube nie jest szkodliwa. Obrywa nawet niczemu winna restauracja, która i tak przez pandemię dostała po tyłku. No i powiem wam, ciekawa akcja, ale to dopiero początek, ponieważ zaraz sobie obejrzymy materiał wideo, który restauracja udostępniła nam. Ale moi drodzy, o co tutaj w ogóle chodzi, bo możecie powiedzieć, że e, no Jezus zapłacił za jedzenie, no to mógł z nim zrobić co chciał, co nie? E, niby tak, ale moi drodzy, jednak jak to pokazał na filmie, to jest taka niby antyreklama dla tej restauracji, ponieważ jeśli pokazali, że jedzenie było niesmaczne, czy coś było w nim, tak samo jak pokazali właśnie w tym filmie, że w jedzeniu były włosy, no to faktycznie większość osób e, nie ogarnie, że to było po prostu e, pod film, że to było wszystko dodane przez nich, e, no i będą myśleli, że to faktycznie takie rzeczy się działy w tej restauracji, no i nie przyjdą do niej, czyli po prostu jak restauracja nie ma klientów, nie ma zysku, nie ma się z czego utrzymać, po prostu źle zrobili. Ale moi drodzy, zobaczmy sobie teraz to nagranie, które opublikowała nam restauracja. Dnia trzynastego października dwa tysiące dwudziestego roku youtuber Kamuś i jego znajomi przyszli do naszej restauracji w celu nakręcenia filmu na swój kanał. Twierdzą w nim, że po pierwsze czekali na jedzenie godzinę z hakiem, po drugie w swoim jedzeniu znaleźli włosy. No to zobaczmy, czy rzeczywiście jest tak, jak mówią. O, no to moi drodzy, co to teraz będzie, drama z restauracją? <laughs> Nie no, śmieję się, ale jestem ciekawy, co teraz pokażą.
Pani kelnerka powiedziała, że czas realizacji zamówienia to jest około piętnaście dwadzieścia minut. Do tej pory minęła jakaś godzina, wydaje mi się. Może troszeczkę z hakiem.
Może troszeczkę z hakiem. Cóż, jeśli nie jesteś pewien, ile już czekacie, to nasze kamery w restauracji służą pomocą.
piętnasta pięćdziesiąt trzy, zapamiętajcie to. No i kelnerka podchodzi do stołu z jedzeniem o szesnastej dwadzieścia, czyli żadnej godziny nie czekali. Czyli jednak nie godzina z hakiem, a zwykle dwadzieścia siedem minut, no ale największym zarzutem jest jednak znaleziony w jedzeniu włos. Okej, zobaczmy.
Nie.
Patrz, jak się ściągnie.
Nie. Co to jest?
No włos, włos.
Nie.
Tak było we filmie, tak?
Ale to nie jest jeden włos, to jest kępa jakaś. Tam jeszcze tu winą, patrz, tu, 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 tu jeszcze.
Fuu. Nie, nie, nie.
Skąd w jedzeniu mógł znaleźć się włos? Kamery naszej restauracji spieszą z odpowiedzią.
Zoom in right here on this spot.
Znaczy, wiadomo, że to jest zrobione wszystko pod film, co nie? W sensie to, co zrobiła ekipa kamerzysty. No ale jednak jest to faktycznie szkodliwe dla, dla restauracji, jest to taka mocna, mocna, bardzo mocna antyreklama, ponieważ dużo osób ogląda jednak kamerzystę, no i jednak po takim czymś mogą taką restaurację po prostu omijać szerokim łukiem. No i faktycznie tutaj moim zdaniem restauracja ma rację. Nie powinni tak robić. Ale bardzo fajnie się teraz restauracja broni i właśnie pewnie takim akcjom internetowym, jaką restauracja zrobiła, czyli ja udostępniam, Kruszwil udostępnił, no to ta restauracja może zyskać naprawdę dużo klientów. Także jak dla mnie duży szacun dla restauracji, że zrobiła taką fajną i ciekawą rzecz w internecie. E, lećmy dalej z oglądaniem. Czyli to jednak był włos koleżanki, a nie naszej kuchni. Cóż, każdemu mogło się pomylić. Mamy nadzieję, że rozwialiśmy wszelkie wątpliwości na temat naszej restauracji, które mogły się pojawić po obejrzeniu filmu Kamusia. Zachęcamy, aby w przyszłości hashtag wspierać gastro. Moim zdaniem bardzo dobry ruch ze strony restauracji, ponieważ nie dość, że się wybronili z tych wszystkich e, rzeczy, które były na filmie, e, no to jeszcze sobie zrobili bardzo dobrą reklamę, ponieważ taka rzecz może się stać, no nie wiem, może nie jakoś bardzo głośna, ale na pewno dużo więcej osób o tej restauracji się dowie i osoby, które są właśnie ze Szczecina, na pewno ją odwiedzą, tak, za dobrze wykonaną robotę w internecie, co nie? Także ode mnie propsik do tej restauracji, świetna akcja. Jeszcze, moi drodzy, na szybko przejdźmy do drugiego tematu, w którym pokażę wam, jak kamerzysta zakończył tą całą dramę. Po prostu mówił coś tam, że nie chce się wypowiadać już na ten temat, że dla niego temat jest skończony. Także, moi drodzy, możecie sobie zobaczyć tego shota. No i oficjalnie przez kamerzystę ta drama została już zakończona. Proszę bardzo, zobaczcie sobie shota.
Oglądałem film Marka przed chwilą. E, sami możecie zadecydować, kto mówi prawdę. Ja już za swoje winy przeprosiłem. E, więcej nie mam nic do dodania, e, więcej nic tak naprawdę nie mogę zrobić. E, ja uważam temat za zakończony, nie chcę już go kontynuować.
Uważam, że to po prostu najlepsze rozwiązanie i zapraszam Was na nowy teledysk mojej nowej piosenki. Yo!
Pokażę wam jeszcze shota z live'a Sylwestra Wardęgi, w którym troszeczkę powiedział o zarobkach z Fame M M A i że on dostał bardzo mało w porównaniu do tego, co dostał Kruszwil, także moi drodzy, zobaczcie sobie tego shota.
Tutaj czas rozliczenia mi wychodziła zupełnie inna suma, jemu wychodziła.
O, czekaj. O. A, dobra, a więc tak, odejmij od całości dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy za walkę plus sto pięćdziesiąt tysięcy za płyt. dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy za walkę. A powiem wam tak, bo z tego co ja wiem, to oni podpisują umowy o poufności i nie mogą podawać kwot. A teraz Kruszwil tutaj podał kwotę. Ciekawe, czy będzie, czy Fame M M A zrobi mu jakieś problemy o to. A, bo poczekajcie, bo dwieście osiemdziesiąt pięć za walkę, ale mówicie, że to sześćdziesiąt procent tylko, to ile oni dostają za walkę? Bo to jest dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy dla kamerzysty za walkę. Wiesz co? Yy, bo pytacie, czemu się ukrywa wynagrodzenia. Bo na przykład jakby inni członkowie wiedzieli, ile na przykład zarobił Kruszwil, no to by też chcieli podobną sumę, nie? Bo spójrzcie na moją reakcję. Ja sobie jakąś tam ustaliłem cenę z Fame M M A, ale w momencie, kiedy ja widzę, że Kruszwil już po podziale, że dla, kamerzy-, dla samego kamerzysty, że Kruszwil dostał jakąś kwotę za tą walkę Fame M M A, ale yy, sam procent dla kamerzysty wyniósł ile tam dwieście osiemdziesiąt tysięcy, to ile tam dwieście osiemdziesiąt tysięcy, to jaka to musiała być kwota? O wiele większa, nie? I jak ja teraz sobie to zestawiam z moim wynagrodzeniem, to się k***a czuję jak frajer skończony. Dlatego y, oni zapisują te umowy, żeby to nie wychodziło. Bo ja się teraz czuję naprawdę jak frajer, nie? Pewnie widzieliście moją reakcję. No wiecie, ja mam trzydzieści lat, a oni dostają za taką walkę... Y... Co się ze mną stało? Ja nie potrafię negocjować, nie? A jeszcze umowy nie podpisałem. Jest mi po prostu głupio w tym momencie. Bo zaraz się okaże, że Kruszwil znacznie ma lepsze stawki i Marta Linkiewicz dostaje znacznie więcej niż ja, no ale też ja, się, ja muszę mieć jakiś szacunek do siebie, nie? To są duże pieniądze, ale muszę mieć jakiś szacunek do siebie, a nie to, że będę zarabiał, nie wiem, jedną piątą tego, co Błoński, albo jedną piątą tego, co Kruszwil za walkę. Jest mi k***a głupio teraz strasznie, nie powiem wam szczerze.
A więc moi drodzy, co? Jak obiecałem, to jeszcze pozdrawiam nowych wspierających oraz donatorów, także moi drodzy, oto oni. Mikołaj, Kuba Elo, Daszek Daszek, Małgorzata Kamela, Stefan Uliasz, Jacobeks, a teraz moi drodzy donatorzy, TeRniZ jest ok, Trolik, Pijaki, Stefi, Davis oraz Norbi. Bardzo wam wszystkim dziękuję, a jeśli ktoś z was, moi drodzy, chciałby zrobić to samo i zostać pozdrowionym tutaj na odcinku, to możecie albo wysłać donata, albo wesprzeć kanał, wtedy każda osoba tutaj się pojawi i zostanie pozdrowiona. Także to tyle, moi drodzy, dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie również kanał wraz z dzwoneczkiem, wbijajcie na Instagrama, żeby podsłuchać nowe informacje, no a ja kończę, do następnego filmu, cześć!